W przedszkolu miejskim nr 8 w Pruszkowie odbyło się wręczenie nagród finalistom międzyprzedszkolnego konkursu tanecznego. Brały w nim udział wszystkie miejskie placówki, a podczas uroczystości 6 grup finalistów zaprezentowało swoje popisowe układy taneczne.
Międzyprzedszkolny Festiwal Taneczny jest pierwszy raz organizowany w naszym przedszkolu. Jest to takie przedsięwzięcie, myślę, długofalowe, które będzie organizowane w kolejnych latach. Wystąpiło 15 przedszkoli na festiwalu. Dzieci oczywiście przygotowały się perfekcyjnie. Trudno było wybrać to, które najładniej, najlepiej tańczy. Wszystkie chciały zaprezentować to, co potrafią i myślę, że im się to udało, bo wybór pierwszego miejsca był bardzo trudny. Komisja miała bardzo dużo pracy. I w międzyczasie po burzliwych obradach okazało się, że nie możemy wyłonić jednego pierwszego miejsca. Jest ich aż 3. Do tego 3 wyróżnienia.
Pierwsze miejsca zdobyły przedszkola numer 1, 8 oraz 11. Oprócz tego wyróżnienia otrzymały przedszkola numer 4, 10 oraz 16, ale wszystkie grupy tancerzy spisały się dzielnie i otrzymały pakiety z nagrodami. Finał odbył się w niewielkiej sali gimnastycznej starego budynku przedszkola. Już za parę miesięcy pruszkowska ósemka będzie się szykować do przeprowadzki.
Mury pną się do góry, można tak powiedzieć. Przedszkole wygląda okazale już z zewnątrz. Też i wewnątrz postępują z każdym dniem prace, więc myślę, że w nowym roku, może nie we wrześniu, ale w październiku, listopadzie uda nam się przeprowadzić do nowego budynku i następny finał na pewno będzie już w nowym miejscu, w nowym budynku.